Witam, z tej strony Seigo i witam was w prowadzonej przeze mnie serii pod tytułem Historia Trzech Królestw. Ostatni odcinek obejrzało 111 osób i wyrażono jednogłośną opinię. Imperium Chińskie upada. Stolica dawnych Hanów płonie, tyran Dong Zhuo uprowadza ośmioletniego cesarza, a generałowie sięgają po należne cesarzowi prawa. Cywilizacja chińska pogrąża się w mroku na następne 60 lat. Liu Bei pochodził z arystokratycznej rodziny mającej powiązania z cesarską dynastią Hanów, konkretnie z cesarzem Han Jingdi. Rodzina Liu Beia była jak na standardy ówczesnego świata jedną z bardziej zubożałych i mniej znaczących rodzin. Kiedy ukończył 15 lat, w 175 roku został wysłany przez matkę, aby pobierać nauki u uczonego Lu Zia. Jeśli chcecie się dowiedzieć, kim byli uczeni, proszę kliknąć w adnotację do mojego poprzedniego filmu. Młody członek dynastii Han bardzo szybko zyskuje sympatię swojego nauczyciela. W międzyczasie poznaje też jego przyjaciela, lokalnego dowódcę wojskowego Gongsun Zana, któremu, jak i Liu Beiowi, jest pisana duża rola w okresie Trzech Królestw. Nadchodzi rok 189, wybucha powstanie Żółtych Turbanów. Potężny ruch ludowy mający na celu zmianę ówczesnych stosunków w społeczeństwie chińskim. Wydarzenie to daje do zrozumienia lokalnym arystokratom oraz dowódcom wojskowym, że ich władza jest zagrożona. Ci pospiesznie zmierzają do stłumienia rewolty chłopskiej. W tłumieniu rebelii bierze udział m.in. Liu Bei, który zaczyna odznaczać się niezwykłym talentem wojskowym. Jednak popadnięcie w konflikt z lokalnymi urzędnikami powoduje, że zostaje on zdegradowany do najniższego stopnia, a jego zasługi w walce z powstańcami zostają anulowane. Rozgoryczony tą porażką Liu Bei dołącza do generała Gongsun Zana wraz ze swoimi dwoma przyjaciółmi, Guan Zhu oraz Zhang Feiem. Bardzo szybko młody członek dynastii Hanów wraz ze swoimi przyjaciółmi zaczyna piąć się w karierze wojskowej, stając się jednym z najważniejszych ludzi w otoczeniu generała Gongsun Zan. Umocniwszy swoją pozycję w regionie, Gongsun Zan wprowadza okrutne rządy, zrażając do siebie dotychczasowych zwolenników, jak i sprzymierzeńców, w tym najpotężniejszego z nich Liu Beia.
W 194 roku opuszcza on Gongsun Zana i wyrusza na czele lojalnych sobie oddziałów na południe kraju. W swojej wędrówce na południe kraju napotyka on gubernatora dzisiejszego Jiangsu, Tao Qiana, lojalnego wobec dynastii Han, walczącego z jednym z lokalnych dowódców wojskowych Cao Cao. Jako członek dynastii Hanów zostaje on ugoszczony z najwyższymi honorami. Niestety niedługo później umiera gospodarz, a korzystający z okazji Liu Bei przejmuje dotychczasowe tereny będące pod jego panowaniem, tworząc z nich swoją nową domenę. Niezadowoleni z powyższego stanu rzeczy, chcący przyłączyć tereny Tao Qiana do swoich domen, dwoje dowódców wojskowych, Yuan Shu i Lu Bu, atakują Liu Beia, pokonują go i wyganiają jego wojska z powyższych terytoriów. Pokonany Liu Bei zwraca się do Cao Cao, dotychczasowego wroga Tao Qiana, aby wspomógł go w odzyskaniu dawnych terytoriów. Ten zgadza się i obaj panowie zawiązują sojusz. Niedługo później Liu Bei odzyskuje władzę nad tymi terenami, a domeny Yuan Shu i Lu Bu trafiają pod but Cao Cao. Myśląc dalekowzrocznie, pomimo zagrożenia ze strony dotychczasowego sojusznika, Cao Cao pozostawia swoją prowincję bez obrony i wyrusza do stolicy państwa Hanów, Luoyang, gdzie właśnie zmierza orszak z cesarzem. Udaje mu się go przejąć i uczynić z niego swoją marionetkę w rękach swoich oraz jego rodziny, zaś samego siebie ogłasza zbawicielem cesarstwa Hanów. Po dotarciu do swojej domeny cesarz Xian związuje spisek przeciwko Cao Cao, mający na celu go zamordować. Do spisku po niedługim czasie dołącza Liu Bei. Niestety spisek zostaje wykryty, co zaognia stosunki między oboma panami. Bojąc się gniewu Cao Cao, Liu Bei zaczyna szukać sojuszników i wybiera na jednego z nich Yuan Shao, władcę wschodnich obszarów Chin. Niestety został on pokonany przez Cao Cao w bitwie pod Guandu na terenach dzisiejszego Henanu. Zdesperowany Liu Bei, widząc, że jest otoczony przez domenę Cao Cao, decyduje się na ucieczkę do swojego kuzyna Liu Pao, który włada terenami nad środkowym Yangtze. W 200 roku łączą oni siły. Tutaj historia obu panów na razie zostaje rozdzielona, jednak spokojnie, z miłości do siebie obaj panowie niedługo znowu skoczą sobie do gardła.
I przepraszam za pozwolenie sobie na taką luźną myśl. Jednak wracając do omawianego tematu, w latach 204 do 206 Cao Cao przeprowadza szereg kampanii skierowanych przeciwko innym dowódcom wojskowym oraz panoszącym się po Chinach barbarzyńcom. Odnosi w nich spektakularne zwycięstwa, stając się panem całych północnych Chin, od ich krańców zachodnich aż po prowincję Shandong. Czując, że konfrontacja z Cao Cao niedługo nadejdzie, Liu Bei zaczyna organizować koalicję wymierzoną przeciwko władcy północnych Chin. Na sojusznika wybiera księcia Wu, Sun Qiana, którego ojciec otrzymał ten tytuł z ręki samego Cao Cao. Sun Qian, wiedząc, że Cao Cao będzie chciał sięgnąć po tereny jego domeny, przystaje na ten sojusz i zrywa dotychczasowe więzi z dawnym zwierzchnikiem i zasila szeregi koalicji. Dodatkowo do powyższego przymierza dołącza wybitny dowódca oraz dyplomata Zhuge Liang. I tutaj pasmo sukcesów sprzymierzonych zaczyna się mieć ku końcowi. Po podporządkowaniu sobie północnych Chin, Cao Cao zauważył, że na południu zaczyna rosnąć siła mogąca się mu przeciwstawić. Na czele swojej armii wyrusza on przeciwko Liu Beiowi, tocząc z nim zacięty bój. To Cao Cao w czasie kampanii uśmiecha się szczęście. W 208 roku zmarł Liu Pao, a jego syn poddał się bez oporu jego wojskom. Liu Bei został zepchnięty aż do rejonu dzisiejszego Hangzhou, znajdując się w bardzo patowej sytuacji. Impas zostaje dopiero przełamany przez armię Sun Qiana, która w połączeniu z armią Liu Beia odpycha najeźdźcę z północy daleko poza granice swoich domen, kładąc kres zakusom Cao Cao na podporządkowanie sobie tych rejonów dzisiejszych Chin. W latach 211-214 Liu Bei zdobywa cały teren obecnej prowincji Sichuan, przejmując w ten sposób zachodni obszar ówczesnych Chin. W 216 roku cesarz Han Xiandi mianuje Cao Cao królem Wei. Po koronacji jeszcze raz Cao Cao próbuje zaatakować Liu Beia, ten jednak zadaje mu klęskę. Po odniesionym zwycięstwie ogłaszając się królem Hanzhongu, to znaczy basenu rzeki Han. Wykorzystując walki prowadzone przez obu panów, Sun Quan zdradza Liu Beia, odbierając mu część ziem na wschód od rzeki Xiang, ustalając tym samym podział sfery wpływów między nimi. W czasie bitwy z wojskami Sun Quana umiera Quan Chu, stając się później bogiem wojny, szczególnie wyznawanym w okresie cesarstwa Mingów.